Cześć, witajcie na kanale Fakty bez Cenzury. Czy wiesz, że Polska posiada największe na świecie złoża bursztynu? Albo że mamy krzywą wieżę starszą od tej słynnej w Pizie? Tak, dobrze słyszysz. Dzisiejszy odcinek to 5 faktów o Polsce, które szokują nawet Polaków. Obiecuję, numer 4 wbije cię w fotel, a piątka zmieni twoje postrzeganie naszej historii. Zostań ze mną do końca, bo będą fakty, o których nie uczą w szkole. Fakt 1. Największe złoża bursztynu na świecie. Zaczynamy mocno. Wiesz, że Polska jest bursztynową potęgą? Szacuje się, że nad Bałtykiem znajduje się około 80% światowych złóż bursztynu. Większość ludzi kojarzy bursztyn z biżuterią z sopockiego deptaku, ale to surowiec używany także w medycynie czy kosmetyce. A najlepsze? Po sztormie możesz sam go znaleźć na plaży. Kto by pomyślał, że mamy skarb dosłownie pod nogami? Fakt 2. Największy zamek na świecie. Malbork. Jeśli myślisz, że największy zamek na świecie jest w Niemczech czy Francji, to mam niespodziankę. Zamek w Malborku to największy zamek na świecie pod względem powierzchni. Zbudowany przez Krzyżaków w XIV wieku, rozciąga się na ponad 143 tysiące metrów kwadratowych. To tak, jakbyś połączył kilka boisk piłkarskich i dodał jeszcze supermarket. Czy byłeś tam kiedyś? Komentarze czekają na twoje wrażenia. Fakt 3. Najstarsza restauracja Europy. Piwnica Świdnicka. A teraz fakt dla smakoszy. Piwnica Świdnicka we Wrocławiu to najstarsza działająca restauracja w Europie, otwarta w 1273 roku. Wyobraź sobie, w czasach, gdy powstawały pierwsze zamki, ludzie tu pili piwo i dyskutowali o średniowiecznych plotkach. To idealne miejsce, by napić się kufla historii. Dosłownie. A kto wie, może zamówisz tam to samo, co dawni rycerze. Fakt 4. Polska krzywa wieża starsza od tej w Pizie krzywa wieża. Pizza? Banał. W Ząbkowicach Śląskich stoi wieża, która jest starsza od tej włoskiej i odchyla się o ponad 2 metry, a co najlepsze, wiele osób nawet o niej nie słyszało. To jak ukryty skarb w polskim krajobrazie. Jeśli chcesz fotkę jak w Pizie bez wyjazdu do Włoch, to wiesz, gdzie jechać. Fakt 5. Polska i pierwsza konstytucja w Europie. A teraz prawdziwa duma narodowa. 3 maja 1791 roku Polska uchwaliła pierwszą w Europie konstytucję, wyprzedzając między innymi Francję. Na świecie była to dopiero druga konstytucja, zaraz po amerykańskiej. To pokazuje, jak nowoczesne myślenie mieli nasi przodkowie. A co najciekawsze, wielu Polaków nie zdaje sobie sprawy z tej historycznej przewagi. Który fakt zaskoczył cię najbardziej? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeśli chcesz więcej takich ciekawostek bez owijania w bawełnę, zasubskrybuj Fakty bez Cenzury i kliknij dzwoneczek. Następny odcinek może cię jeszcze bardziej zszokować. Do zobaczenia. Jeśli dotrwałeś do końca, napisz w komentarzu „Bursztynowy Król”, a przypnę ci serduszko.